Siemaneczko, tutaj Szybki Banan, witam was na M C Survi kropka P L na trybie Wojownicy versus Potwory. To jest pierwsza seria, pierwsza część. Mm, tak więc dołączymy może jako Bóg, bo widzę, że jest kilka bogów w drużynie. Yy, Bóg. Tak więc wybieramy Boga. No i zaszalejemy, postaramy się tutaj wygrać. Yy, gra tutaj, nie wiem, około trzydziestu osób. Może troszeczkę. O, ktoś tutaj już rzuca mm, młotem Tora. To jest jeden z serwerów, który jeszcze nie przebiegł, nie przeszedł aktualizacji, którą gdzieś tam wprowadziłem na niektórych trybach e, tego serwera. Wiecie co, z uwagi na to, że wiele osób e, przeszło z trybu Wojownicy versus Potwory jeden na, dru-, na dwa, mm, to ta aktywność na tej jedynce jest troszeczkę mniejsza, a na niektórych serwerach jest wciąż bardzo dużo serwerów, yy, czyli na przykład, sobie tylko tutaj pójdę, ok, sobie... A, jeszcze przedmiotów automatycznych się nie dostaje na tym trybie, ale na innych się już dostaje. No trudno, to sobie będę musiał jeszcze wpisać miecz, vortex, róg, łuk. To się, że dostaje się automatycznie, jest nawet lepsze, bo jeśli gr-, przychodzi się do gry i gra się kończy szybko, e, to tak byście musieli czekać jakby, nie wiem, pół godziny, żeby przywołać coś. A tak dostajecie w każdej grze, w każdej, w każdej, więc nawet jak gra się szko-, skończy bardzo szybko, to znowu dostaniecie w następnej. Mm, i jeszcze coś tam brakuje, mm, Inferno. E, Dobrze, do czego zmierzałem? Być może, być może zlikwiduję po jednym trybie Wojownicy versus Potwory część pierwsza, czyli krótko mówiąc, żeby był jeden Wojownicy versus Potwory i drugi Wojownicy Potwory. Z tego względu, żeby na jednym serwerze było więcej graczy, bo ten drugi często stoi albo pusty, albo tam gra parę osób. Myślę, że to będzie troszeczkę, troszeczkę lepsze rozwiązanie. Jeśli chodzi o update, który jest wprowadzony na przykład na Royal Crafcie czy coś, to wkrótce pojawi się on również tutaj na M C Survi. Mm, ale dobra, nie przedłużając, zacznijmy budować ściany. Chciałem krótko o tym. Aj, nie doszedłem. Yy, dobra, mamy coś wzmocniającego? Mm, nie bardzo. Ostrze Sprawiedliwości wyrzucimy. Banan może zostać. Kolczastą maczugę ktoś mi daje, ale nie, nie potrzebuję tego. Macie. Weźmiemy sobie stąd soczek. No i dobra, zaczniemy wzmacniać chyba jednak te ściany, bo jeszcze e, trzydzieści parę sekund do ataku. Co prawda jeszcze nie ma żadnych e, Żadnych potworów chyba w drużynie, tak. Jeszcze nikt nie zginął. No wiadomo, ktoś by musiał dojść do gry, żeby być jednym z pierwszych potworów, lub mogę na przykład zawołać tutaj ludzi. Gdybyśmy dali ogłoszenie, że... No nie, to by było nie do przejścia, bo jak nagle wejdzie tutaj, nie wiem, czterdzieści osób, czterdzieści potworów, to nie mamy szans żadnych. Więc może zagrajmy tak, że poczekamy chwilę, aż ktoś się wyłoży. Mm, mhm, to będzie najlepsza opcja. No i dobra. Mm, przywołam sobie substancje i wzmocnimy te ściany, bo są słabe. Substancje. Substancja, ok. Że w sumie powinienem chyba jakieś mieć. Nie, nie mam. No, w sumie atak się już rozpoczął, ale nie ma potworów, więc jest jeszcze lajtowo. O, tutaj ładnie wykopali dziurkę. Pięknie, pięknie. Chciałbym dzisiaj zagrać właśnie jeszcze na Wojownicy Versus Potwory dwa. Nakręcić dwa odcinki właśnie i na tym trybie, i na dwójeczce. Ale na dwójeczce może zagram już na innym serwerze. Mm. Ktoś doszedł do gry? Bla, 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 bla. Jest. Automatycznie dodano Maciek jako potwora do gry. Super. No to już mamy pierwszego potwora. No spoko. O, kolejny doszedł. Chyba też już będzie potworem. Tak, już mamy kolejnego, drugiego potwora. No to pojawili się szybciej niż myślałem. Ale jeszcze długo, jeszcze dwanaście, dwanaście minut dobre niż ta gra się zakończy, więc... Prawda, tutaj jest troszeczkę łatwiej, bo mówię, tutaj nie ma tej strefy mm, zarażonych. O, ktoś właśnie dostaje. W sumie młot Tora jeszcze przywołamy. I o młocie Tora też wam troszeczkę opowiem, ponieważ ja już go zmieniłem w przyszłym update'cie, który tutaj też się pojawi. Młot. Młot się prezentuje tak, że mm, atakując lewym przyciskiem, czyli tymi błyskawicami, one będą żółte przede wszystkim. Teraz są niebieskie, będą żółte. Na niektórych serwerach już są żółte. Tam, gdzie jest update, to tam są żółte. I potem możecie rozpoznać, czy update jest, czy nie. Jeśli będą żółte błyskawice, to znaczy, że update już był zrobiony. Yy, atakując błyskawicami, yy, zasięg tych błyskawic jest troszeczkę mniejszy niż był, a damage jest jeszcze mniejszy. Więc generalnie błyskawicami dużo ataku nie zadacie. Jednakże jeśli rzucicie młotem, to zadacie znacznie większy damage niż zadawaliście wcześniej. To zostało znowu yy, wzmocnione. Mm, z prostej przyczyny. Często było tak, że nawet się potwora nie widziało, było się zamkniętym w jakimś pomieszczeniu, można było walić błyskawicą w dół i zabijało się losowe potwory. Mm, to było bez sensu i zbyt O P było właśnie w tym młocie. Dlatego część tego młota ulepszyłem, część pogorszyłem. Powiedziałem wam, że rozważam opcję w ogóle wyłączenia tego młota i przerobienia go na coś innego, ale zdecydowałem się na coś takiego. E, tak więc myślę, że to jest też całkiem spoko opcja. Chyba udało mi się go zabić, chociaż nie jestem pewny. Paczka, mini paczka niepotrzebna. Mhm. Jak widać, potwory już są trzy. Powoli to rośnie. Czyżby cztery już były? Chyba jeden wyszedł po prostu. Ten update nie jest też przeprowadzony tak szybko, już wam wytłumaczę dlaczego, bo to, że zrobiłem go na jednym, dwóch serwerów, to nie znaczy, że można go później tak bardzo szybko wgrać pluginy i gotowe. Niestety wymagane jest, wymagane jest zawsze przerobienie też całych map. No i niestety map już nie się nie da skopiować, bo też i informacje na mapach są inne i to są inne serwery, więc trzeba to ręcznie niestety zawsze przerabiać. Aj, nie zdążyłem. No dobra, ile tych potworków? Cztery. No to jeszcze jest spokojnie, chociaż nas też dużo nie ma, szesnaście. I dziesięć minut do końca. No i ta strefa zatrucia właśnie powstała po to, żeby ktoś tam nie kampił tak jak tamten gość, który sobie tam właśnie poszedł i sobie tam siedzi teraz. Właśnie po to. Na razie jest jeszcze spokojnie, ale to już myślę niedługo. O, już jest pięć wojowników, yy, czy pięć potworów. No, ktoś wyszedł. O, i wrócił.
Dobra, to ja sobie strzały jeszcze przygotuję w sumie, bo... No bo jeszcze nie ma czego bronić. Ja jeszcze tam nie będę raszował, bo to nie ma sensu, według mnie. A strzały się przydadzą. Jak widać, ludzie się zatruwają systematycznie, bo wchodzą w ten region zatrutej strefy. Teraz ta trucizna jest słaba, to jest piętnaście sekund. Ale tak jak wam powiedziałem, po update'cie ona będzie zwięk- jest zwiększona i jest znacznie, znacznie mocniejsza. I tam już zabiera... Tam jest przede wszystkim ona na stałe. I trzeba po prostu mieć mleko, żeby się wyleczyć. I to jest bardzo dobry ruch, bardzo dobry. Jeśli komuś się to nie podoba, to jest to jego problem, to już tam nie obchodzi, ale, ale bardzo dobrze to wpłynęło na samą grę, ponieważ skończyło się jakieś kampienie, skończyło się e, stanie przy tej strefie i czekanie, aż ktoś po prostu wysunie głowę, żeby tylko go zaatakować. To już mało tego, teraz potwory wykorzystują to na swoją korzyść. No bo jak wiecie, potworami jest łatwiej wygrać. E, no ale takie kampienie przy, przy, mm, przy strefie dla fragów jest też bardzo słabe, bo gra jest przede wszystkim nudna dla tych, którzy mają na przykład słabszy ekwipunek. E, no i po to jest właśnie takie mm, ułatwienie dla potworów dodatkowe w sumie bym powiedział. A teraz jak już ktoś kampi, to i tak to w całym zespole raczej przy tej, przy tej strefie zatrucia. Czemu dwóch godów są? Nie, godów jest trzech chyba. <laughs> Niektórzy gracze, to mnie śmieszy bardzo, do dnia dzisiejszego myślą, że na serwerze istnieje gracz o nazwie God. <laughs> I nieraz widzę, że o, God ma cheaty, albo mm, weź sprawdź Goda, on tam coś musi mieć odpalonego, albo no nie wiem, God, sprzedaj mi coś, God, dodaj mnie na Skype. To jest, to jest masakra. Niektórzy naprawdę sądzą, że jest gracz o imieniu God. A to tak naprawdę jest tylko zwykły Bóg, który, a jak wybierzecie Boga, odblokujecie tą klasę, to zawsze będziecie e, widzie-, będziecie tak wyglądać jak tutaj ten gościu. Będziecie wyglądać jak Bóg. O, to jest God i każdy będzie tak wyglądał, który ma odblokowanego Boga. No jeszcze wolałem tu dodać, powiedzieć, bo niektórzy naprawdę nie wiedzą i widzę to nawet czasem po komentarzach na YouTube. No i teraz już się zacznie powoli jadka, bo już jest dziewięć potworów, tak, o, już dziesięć. Mamy pół na pół. No to od tej, tego momentu, o, o nie, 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 ciebie nie lubię bardzo. E, od tego momentu już się zacznie jakaś ciekawsza gra.
No i zatruci. No, no, no. Coraz mniej mamy wojowników. Coraz więcej potworów. Też kilku już wyszło. Widać, że jako potwory oni... E, no oni nie za bardzo lubią grać. Niektórzy nie lubią. Ale już na szczęście powrócić też się do drużyny... O, o, o. Powrócić do drużyny wojowników się już nie da w trakcie ataku. No dobra. Mm. O, kolejny. Mm, nienawidzę tego pająka. Ojej, oj, ktoś tam wbił. Dwie sekundy, jedna. Fuck, nie trafiłem. Gdzie on zwiał? Na dół. Dobra, trzeba tam wrócić i im pomóc. No i zacznie się teraz, teraz bronienie świątyni powoli. Mm, jeszcze miksturkę sobie wypijemy za sekundkę. Ale w sumie jeszcze coś zjemy. Dobra, póki jeszcze nie ma krytyki, to zjemy. Wow. Gdzie wszyscy się podzieli? O.
Dobra, wracamy. Mm, ciasto, ciasto. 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 I co? Mamy tu kogoś? Jeszcze nie widzę. Kaplicę. Dobrze. O, ty kolego. No. Słychać kogoś. Jeszcze tu ktoś się kampi. Sprawdźmy świątynię. Czy tu czysto? Czysto, czysto. Pięknie, pięknie. No i dobra. No, potworów już jest sporo. szesnaście. Tam jeszcze jeden Bóg jest. Dobrze. Pięknie. No chodź tu, pająku, ty niedobry. Poszedł.
No i co? Wygraliśmy już. Nawet nie spojrzałem na czas. Gratuluję. Tak, udało się. Bardzo prosto. Spoko. Nawet nie było jakichś e, terrorów.
Czas zagrać grę Wojownicy kontra potwory.
Dość dobrze nasz zespół sobie poradził. No i dobra. Mm. Chyba na tym zakończymy, tak? dwudziestominutowy odcinek wyszedł, ale postaram się dzisiaj jeszcze nakręcić z Wojownicy versus Potwory dwa, zobaczyć, czy tam będzie, a może będzie troszeczkę trudniej. Mm, ale mieliśmy dobry zespół, mieliśmy kilka bogów w drużynie, więc było całkiem, całkiem spoko. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten powrót jeszcze na wersję Wojownicy versus Potwory jeden wam się spodobał. Mm, dajcie znać, czy jednak wolicie dwójeczkę, czy jedyneczkę w komentarzach. Napiszcie też, co mam nagrać w następnym odcinku. Tymczasem ja się zabiorę za nagrywanie drugiej części, tak więc do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć!